Typowo jakbym ćpał, nie?
Mhm.
Dobra.
E, typowo.
Dobra, to ja poproszę komentarz.
Dobra, ja jestem komentatorem olimpijskim. E, czekajcie, wstęp e, Włodzimierz Szaranowicz, e, wstęp do wieloboju norweskiego. Paweł Karwacki, zawodnik, reprezentant Polski Chrzanowa, podejmuje się konkurencji wieloboju norweskiego i jest to konkurencja chlanie do lustra. Zapraszamy, podziwiajmy naszego rodaka, jak występuje.
E, szklanka do ręki.
Nakręć. Sędzia, sędzia.
Czas. O, ostatnio odwrotnie.
O. Odbeknął sobie.
Czas. Start.
Teraz musisz dać radę.
Oj, yy, nasi ludzie mówią, że to twardy zawodnik, nawet Ruscy się go boją, także może dać radę.
Już się nie możesz wycofać, Paweł. Masa robi swoje.
Zobaczmy, zobaczmy. Olimpijczyk jest. <laughs> Nie, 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 nie nakręcaj komentatora. <laughs>
O, za późno trochę, no ale spoko.
Można wyciąć.
Nie, dobra, już niech zostanie. A żeś mu piany narobił. Oj, sędzia coś słabo dolał. Ale w sumie zejdzie, bo zanim on to wypije, to zejdzie.
Zetnij nożykiem.
Sędzia, musisz poprawić.
Ja nie chcę być na tym żulowskim filmie.
<laughs> To jest największy żul, to jest mistrz świata w tej konkurencji sprzed dwudziestu lat.
Ej, uwaga, ja to...
To jest Walerii Czerniawski Sztogryn. <laughs>
Dobra. Oddechnij sobie.
Ej, czemu to jest na czas? <laughs> Leci, leci stoper, tak, tak. Paweł cały czas zeruje. Patrzcie na naszego reprezentanta, możemy być dumni z Polski. To będzie wielki wyczyn, jeśli on tego dokona. Jest już bardzo blisko podjęcia wygranej.
Nie wyjdzie się. No wyjdzie się, no ale nalejmy mu.
Czekaj.
Te trzy niech sobie wypije i spoko.
Czekaj. Nie, nie, zobaczymy.
Już to wychodzi półtorej litra piwa, patrz.
No i dobrze, no.
Ja nie myślałem, no.
Siury są najgorsze.
Ej, właśnie, właśnie, właśnie wypił piwo na raz, tak jakby.
E... Ej, decydująca runda zaraz będzie.
No.
Zaraz be... To jest decydująca runda. Siury. Siury są najgorsze. Każdy zawodnik wie, że na siurach trzeba uważać, żeby sobie nie bełtnąć.
Potem ci pokażę.
Aha.
Komentator wam powie, że... No bo ja się znam trochę na tej konkurencji i w sumie mogę wam powiedzieć, że to będzie najgorsze wyzwanie dla tego oto zawodnika.
Potem ci pokażę, jak to wygląda z mojej perspektywy.
Ale już widzę, że męczy.
Chyba pa.
Już, już widzę, że Paweł męczy. Ale ciągle stoi na nogach.
Odbeknij sobie.
Odbeknij, Pawle.
Dobrze, jak bekam, to...
Z piętnaście sekund. <laughs> Oj, ciężko.
piętnaście sekund. Ja ci daję piętnaście sekund.
No, możesz jeszcze, możesz spróbować, daj to jeszcze.
Od teraz.
Sprawdźmy, sprawdźmy puls.
dziesięć sekund.
Trzyma się, trzyma się.
dziesięć sekund.
Lekarz powiedział, że dobrze jest.
Pokaż oczy, poświeć.
siedem sekund. pięć sekund, zaczynaj pić.
Dobra, dobra, jeszcze.
Odliczamy czas, jedna sekunda, o nie!
<laughs> Jaki down.
On ma downa.
No ma.
Nie no, tu przecież kurwa siedem takich szklanek.
No ale on jest olimpijczyk.
No ale,
Żołądek pełny.
Ale bo wypił jedną wcześniej i teraz
ale masz jeszcze...
Zmiana!
ile?
Sztafeta!
Cztery czy trzy?
Cztery.
Cztery?
To jest piąta.
No. Dasz radę?
Dawaj, dawaj. Ej, w sumie popatrzmy, jaki jest czas. Jak się zmieścisz w pięciu minutach, to w sumie i tak będzie zajebiście. A jest dwa czterdzieści jeden jest, no. Także Paweł, życzymy powodzenia.
No i ciężko.
Nie, ciśnie, patrz jak ciśnie, patrzcie jak ciśnie.
Bardzo.
Ale patrz lub.
Włodzimierz Szaranowicz i ee, kurwa Roman Kołtoń.
Weź no nie pokazuj, kręć tego, on pije, a ty...
No przecież kręcę go cały czas.
To jest najważniejsze, co tu ma być.
No, to musisz cały... Cały czas go musisz kręcić.
Oj, kamerzysta chyba jest pijany i chyba nie wie, gdzie ma kamerować.
Ostatnie dwie. To są siurki.
Coś ci zrobię zaraz.
Buzi, tak?
Nie.
Dasz radę?
To daj mi. To daj mi?
Zobaczymy.
Ej, no kutambą po czole.
Ale Paweł będzie narąbany, patrz.
Olimpijczyk, olimpijczyk.
A gdzie jest zakrętka?
Maratończyk, dawaj. Dawaj, zbliżenie.
Spokojnie, spokojnie.
A gdzie jest ten?
Ej, potrze- Paweł potrzebuje dopingu.
Paweł!
No, trybuny szaleją, trybuny szaleją.
Paweł! Paweł! Paweł!
O!
Paweł! Paweł! Paweł!
Paweł!
Paweł! Paweł!
Paweł!
Paweł!
Paweł!
Paweł!
Na kiblu też go tak to będę dopingował.
Paweł! Paweł!
Nie, coś, coś czuję, że mi wyjdzie coś z tego.
O!
I będzie Paweł!
Taka, taka kupa kurwa będzie i tak. Ej!
Gdzie jest zakrętka do...
A my tutaj będziemy siedzieć i on tą kackupę walnie i tak. O nie!
Ale bo dochodzi do niego ten alkohol. Masz minutę, Paweł.
Dochodzi, dochodzi.
Dasz radę?
Nie dam rady.
Nie.
Próbujesz jeszcze ostatnie, ostatnie wyzwanie?
Ile się da? Ostatniego spróbuj.
Tylko żebyś na kolację przyszedł.
Nie, no to może nie.
Dobra, no jak coś to powiem, że...
Jak on się chciał całości podjąć, to jedną szklankę tylko by zostawił.
No i tak dobrze, patrz. Wypada.
On jest mega maratończyk, kurwa. Masz jeszcze trochę czasu do pięciu minut.
Nie.
Jeszcze do pięciu minut.
Już słyszę jego głos, on jest narąbany, patrz.
Ale w pięć minut można będzie półtora litra piwa, to...
Ale to jest mój aparat tylko. Dziecko drogie.
No i ruszasz, kamerzysta powinien cały czas filmować.
Ej, chyba że robimy... Kurwa. Ej, chyba że robimy przerwę na bełta. <laughs> Ej, wejdzie...
Ale nie, ja po bełcie nie piję już.
Wejdzie, żygnie i tak. Dobra, lajcie dalej.
Ej, gdzie jest zakrętka do tego?
Nie, ja dobra, ja pas.
To ja kończę!
Pas, pas, pas.
Kończę!
Pięć i pół szklanki mi wystarczy.
Koniec
A ja się
No,
filmiku.
napiję tego.
cztery czterdzieści dziewięć.
Czy? Pasuj.
Mhm. A nie wiem, jak to wyłączyć, dobra.
Dobra.
Jak nie wiesz?
Marlena, pożegnaj.